Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, przejdziemy poziom hard i extreme. Słuchajcie, zobaczymy, gdzie są jajeczka. I dobra, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, no i zobaczmy. Bierzemy se hard na hardzie. O matko. Hard i słuchajcie, szukamy jajka. Pierwsze tu mamy. Tu mamy pierwsze jajeczko. Pięknie. Kolejne jajko gdzieś jest tutaj. O, tak, tutaj. Zobaczcie, jak blisko byliśmy. Dobra. O kurde, o kurde. Dobra. Kurczę. To mi trochę przeszkadza. Okej, drugie mamy zebrane. Pięknie. Kolejne jest w wodzie. Tak. Kolejne jest w wodzie chyba. Dobra, zobaczmy. Tak, tam jest, widzowie. Widzowie, kolejne. Teraz słuchajcie, tam gdzie jest hotel, czyli motel nasz. Też tam jest jajko. Chyba. Powinno być raczej, ale no, zobaczmy. Okej, tutaj. A, dobra, tutaj. Dobra. Okej. Kolejne tu już widzę chyba. To jest tu w airporcie. Tutaj. Ale jak tam się wdrapać, to dobre pytanie. O, dobra, jesteśmy. Już chciałam użyć drabiny. Kolejne jest tu w kominie. Tu w kominie jest kolejne jajko. Dobra. Chodźmy. No, no, rzesz. A! Nie mogę widzieć. Dobra. Chodź. Okej. Kolejne tutaj jest w kominie. Dokładnie. Następne jest tutaj. Ja znam tę lokalizację, bo obejrzałam Belcie, więc troszeczkę mi podpowiedziano. Okej. Kolejne. Natomiast jest gdzieś tutaj było. Gdzieś tutaj. Kurczę, no. O, dobra, tutaj jest. Dobra, super.
Okej. Dobra, a jak tu się wdrapać, to tego to ja nie wiem. Ale okej, spróbujmy drabinę. Drabinę postawmy tutaj. O matko. Ue! Hop. I mamy. Pięknie. Dobra. Bierzemy kolejne. Kolejne będzie gdzieś za ladą tam. Ale dobra. My se szukamy. I tutaj mamy następne. <clears throat> Uważam oficjalnie, że to jest mega sztos. Tutaj jest też jajko. Kurde. Kurczę. Dobra. Okej. I teraz jak zwykle w szpitalu też jest. No bo no wiecie, widzę. Bo szpital to też będzie tu jajko. No i mamy jajo. Tak, mamy 11. Kolejne będzie w hali. W hali. Tak. Tam, gdzie jest... Są jakieś sofy. Tylko gdzie to było? A, na górze, no tak. Okej, mamy to. Mamy już 12 jajko. Mega. Następne będzie tam. Tam, gdzie jest poczta. I też będzie w szkole. Będą dwa. Będzie mega. Mega. Dobra, kolejne mamy 13. Teraz już w szkole będą 2, 13, 14, 15. Dlatego teraz zobaczymy. Gdzie jest ta szkoła? Gdzie jest ta szkoła? O matko, tutaj jest. Czemu ja, słuchajcie, gdzieś indziej idę? Dobra. Uff, ja już nie myślę. Dobra. Mam nadzieję, że Extreme nie będzie taki mega extreme. Wiecie. Dobra. Tu gdzieś powinien być. Tak, jest. No i jest 14. Tutaj. Nie tutaj. Tam na siłowni. Będzie kolejne.
Okej, i pięknie. Mamy już 15. Dobra, mam nadzieję, że znajdziemy jednak szybciej te jajka. No dobra. Już nie pamiętam dalej. <laughs> Hehe. Tu gdzieś było. Okej. <clears throat> Zobaczmy, gdzie tu kolejne jajo jest. Byliśmy tutaj. O matko, reset będzie. Okej, jednak nie ma resetu. Już pamiętam, gdzie jest i to jest w tym. Jadalni. Na pewno jest w jadalni. Tak jest? Jest w jadalni? Ja podejrzewam, że jest jednak. Nie wiem, tak mi instynkt kieruje. O, jest! Dobra, mamy. Mamy to, mamy 16. Już prawie zbliżamy się do końca. Byliśmy tutaj? Tak, byliśmy. Okej. Tutaj nie ma. W myjni, widzowie, w myjni jest. Dobra. Tak, w myjni to w myjni. Tak też podejrzewałam. Myjni jest. Już myślałam, że to jakieś tajemnicze przejście czy coś. Ech. Mamy 17. Jajo. Wiem, że wszystkie jajka będą właśnie na terenie naszego miasta, nie będzie poza miastem. To, że nie ma tych barierek, to nie znaczy, że to będzie poza miastem. No dobra. Okej, tam już chyba nie ma, chociaż nie wiem, bym chciała to sprawdzić, czy tam są jeszcze jaja? Chyba nie ma. Chyba właśnie nie ma. Przynajmniej mi się tak zdaje, że nie ma. Ale dosyć szybko zbieramy te jajka, widzowie. No bo patrzcie na to, widzowie. No mega szybko. Dobra, widzowie, mamy 17 jajo. Teraz słuchajcie, będziemy musieli tu pójść chyba. Chyba, ja nie wiem. Ej, ale to by była niezła kryjówka. Przyznajcie sami.
Okej. Tam też byłaby dobra kryjówka. Tu gdzieś jest jajo. Instynkt się nie myli. Instynkt się nie myli. Kurczę, no nie ma no. Nie wiem gdzie. No ja nadal nie wiem, gdzie jest jajo. Doradźcie mi. Ja już nie wiem. Au. Okej, a może tutaj? Ej, tu też była dobra kryjówa. Tu byliśmy, tak? Tu byliśmy. Tak. Dobra. Chyba w szpitalu też tutaj na zewnątrz? No nie wiem. Nie wiem. Może będzie w szkole. Chociaż wątpię, żeby w szkole było to jajo. Tak, będzie. Będzie, widzowie, będzie, ja wam mówię. Dobra, jest! Jajo się załatwiło. No dobra. Mamy 18 jajo. Jeszcze parę, słuchajcie, i będziemy mieli to. Będziemy mieli hard. Przejdziemy to. Okej. Daycare już byliśmy. W Starbucksie. W Starbucksie jest. Słuchajcie, w Starbucksie. Dobra, w Starbucksie mamy. Jest zaliczone. 19 jajo. A więc to jest... Tutaj mało osób chodzi. Dobra. 20 jajo. Ej, fajne to jest. Mi się to coraz bardziej podoba. A czy tu mamy jajo? Nie, tu nie będzie jaja. No dobra. Ale i tak czy siak fajne to jest. Dobra. Okej. Rockstar. Okej, popatrzmy na górę. Czy u góry jest jajo? No raczej nie. Okej, a tu byliśmy, tak, tu byliśmy. A czy tu było jajo? Nie. Ej, wypuśćcie mnie. Okej. Więc skoro mamy 20, to jeszcze 5. Słuchajcie, no i zebraliśmy właściwie. No dobra.
Teraz będzie trudniej z tymi jajami do zebrania. <gasps> Tutaj jest! Czemu ja na to nie popatrzyłam? Nie spojrzałam na górę. 21. Help. Gdzie są te cztery pozostałe?
To było naprawdę, dziadkowie zwariowali.
Może są. Tutaj? Ej, a w motel byliśmy? Byliśmy, byliśmy. No teraz ja mam takie, gdzie byliśmy, a gdzie nie. Auto my nie byliśmy, ale może będzie w środku? Czyż wątpię? Nie, nie ma w środku. To ja nie wiem, jeju, to jest mega trudne. Hard tu jest mega trudne. Akurat, no do czasu, kiedy nie... Kiedy tego szukacie. Dobra. Mam nadzieję, że żadnego nie ominęłam. O, Bella! <laughs> Żartuję oczywiście. Dobra. Ja już sama myślałam, że to Bella. <laughs> No dobra. Tu gdzieś było. Na pewno pamiętam, że tu gdzieś było. Z filmiku. Z filmiku na pewno tu gdzieś było właśnie. Chyba nawet tutaj? No nie wiem. Gdyby. To radźcie mi. Gdzie to może być? Czy jajo będzie na policji? Czy możliwe w ogóle, że jajo jest na policji? No raczej nie. Okej, gdzie mogą być jajka? Nie mogą, no. Nie ma. W klubie! Mogą być w klubie. Jest w klubie? To jajko? Nie, to nie jest. O matko, się nabrałam. Czemu to takie trudne?
Eciu, chyba że oni udają, że śpią.
Niech ktoś mi da wszystkie lokalizacje do tego. Tutaj nie ma, nie ma. Będzie. Będzie, na pewno będzie.
No nie wydaje mi się, żeby klucze były trzymane na dole.
Okej, a nie, tu jest ta książka dziwna.
Co nie?
Tu nie ma? Na pewno nie ma? Nigdzie?
No w sumie dobra, możemy tam się da wyjść.
Nigdzie nie ma, widzowie. Okej. Niby coś tam obejrzałam od Belli, ale też mi się nie chce włączyć filmiku tego i patrzeć, gdzie jest jajo i w ogóle.
Zwariowałeś, połamiemy
Może sama poszukam dla odmiany.
Naprawdę bardzo wysoko. Musimy
Taka odmiana byłaby dobrym pomysłem. Jak gdybym była jajem, to gdzie bym poszła? Wiem już. Do fryzjera. Tu zebraliśmy. Tu nie ma co. To bym poszła do lodziarni, którą już odwiedziliśmy, ale chyba tu nie ma.
Aj, ale jestem. Dobra, to może idź do tego pokoju.
Może
Te klucze, bo straciliśmy już 15 minut czasu.
będzie tutaj, ale gdzieś indziej. Nie wiem, czy ja kojarzę, żeby było tutaj. Czy tutaj gdzieś jest? Bo czuję się, jakbym tutaj coś było, widzowie, więc no. Gdyby skasowały mi się jajka, ale wiem już. <clears throat> Już sobie przypomniałam, gdzie to szukać. Spokojnie, później zbierzemy tyle, ile miałam. Tylko pokazałam wam, że w grobie też są. Widzowie? Jak już mówiłam, następny jest tutaj. Tutaj gdzieś. Tutaj gdzieś on był. Widzowie, kolejne jajko jest tutaj. I mamy 22. Zaraz, słuchajcie, wychodzimy z tego i szukamy dalszych jaj. Skoro hard jest mega mocny, to extreme też będzie. Kolejny jest tutaj. Jeszcze tego nie wzięliśmy, tego jaja. Dobra, mamy tu jeszcze, słuchajcie, dwa jajka. Mega. Razem z moją fanką szukamy. Chyba, widzowie, tylko hard przejdziemy. Bo tak myślę, że w takim tempie to my raczej dużo nie zajdziemy. No dobra. Ja, widzowie, leżę w tej trumnie. Uuu.
Dobra, widzowie, teraz ostatnie musimy znaleźć gdzieś. Dobra, widzowie, już wiem, gdzie jest to jajko ostatnie i jest w policji. Obejrzałam odcinek Belli i już wiem, widzowie, że ostatnie jajo jest w policji. Dobra, tutaj jest, właściwie to na policji. I gdzieś jest tutaj? Jakoś tak nie, nie tutaj. To było tutaj. Okej. Wow! Ej, słuchajcie, odkryłam jeszcze sekret. Nie wiedziałam, że taki jest. Dobra. To gdzie on jest? Okej, czekajcie. Okej, jednak pomyliłam się. To jest oczywiście na policji. Jeju, ktoś mnie tu zamknął. Kto mnie zamknął w celi? Przyznać się. Tutaj. Tutaj gdzieś, tak?
Porozmawiać z mamą Zędzią. No i też pokazać ci nagrania z babci
Tu gdzieś było.
A wszystko w porządku, a jak u was dzieci?
Okej. Zobaczę jeszcze. Może jakieś miejsce ominęłam po prostu, bo tylko jedno jajko mi brakuje.
Co jest? Dziadkowie walą siekierą w szafkę?
Dobra, zobaczmy. Dobra, widziałam. Już kupiłam, w sensie już zdobyłam auto. A i tak na wiesie to tutaj było to jajko i właśnie mam i kupiłam, to znaczy zebrałam na tyle, żeby mieć już auto. To jest chyba T. Tak, dobrze. To jest te auto. Jest to takie mega dziwne auto. Co to jest? O, mogę nawet ozdoby na nie dawać? To jest fajne. Dobra. No i piszcie w komentarzu, jak wam się podoba. No i pa.